Najpotężniejsza modlitwa za dzieci. Wielu po tej modlitwie powiedziało, że otrzymało pokój, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyli. Maryjo, Matko miłości i schronienia, dzisiaj z pokorą oddaję moje dziecko w Twoje ramiona. Niech każde dziecko i każda szeptana modlitwa będą objęte Twoją ochroną i błogosławieństwem. Gdy moje ręce nie mogą czuwać nad nim w każdej chwili, Matko, proszę, otocz moje dziecko swoim czułym objęciem. Czy to we śnie, w szkole, czy w miejscu, którego nie widzę. Niech zawsze będzie strzeżone przez Ciebie. Nie proszę o bogactwo, proszę tylko o Twoją miłującą obecność. Amen. Jeśli ta modlitwa Ci pomogła, zapisz to wideo i odmawiaj ją codziennie, a zobaczysz pojawiające się cuda. Nie zapomnij podzielić się tym wideo z osobą, którą najbardziej kochasz, aby moc modlitwy stała się jeszcze silniejsza.